Mam tu tą starą tuleję. No i pęknięcie właśnie podczas zbijania powstało tutaj w tych narożnikach ostrych. Dlatego tutaj pękła. Można było tu coś podłożyć podczas zbijania, ale stwierdziłem, że, że zrobię to po wbiciu. Da się to zrobić. <clears throat> No i po co jest to, to wybranie tutaj? Po to, że tutaj jest taki ogranicznik, że jeżeli cięgno pójdzie za daleko, to yy, no na przykład, nie wiem, albo tam linka się urwie, albo nie będzie dobrze napięta, nastrojona i po prostu to cięgno osiągnie ten punkt maksymalny. To chodzi o to, żeby dalej się nie, nie wsunęło. Jest taki ogranicznik, który ma zabezpieczyć to, żeby się dalej nie przesuwało. Tylko ten ogranicznik nie może uderzać o tuleję, natomiast ma się opierać o rurę metalową, bo tuleję mogłoby po prostu zniszczyć. I tak, i co ja to zauważyłem? Tutaj mm, jest to tak dziwnie zrobione. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu jest taki kąt zrobiony. I być może było tak, że pomimo tego, że niby powinno uderzać tutaj o rurę, to uderzało najpierw o tuleję. Tutaj nawet jest, jest takie wgłębienie. Dokładnie w tym miejscu. Nie wiem, czy to tutaj widać. Tutaj jest takie wgłębienie właśnie po tym, czyli prawdopodobnie ten ogranicznik uderzał o tuleję, a nie o rurę. Tutaj z tej strony. I być może ta tuleja się przez to zdeformowała, dlatego może się zacinał, yy, zacinało to cięgno, ten hamulec. Dlatego ja tu troszeczkę zeszlifuję tą stronę, tak żeby to było na prosto, żeby nie, był, nie miało szansy dojść to do tulei tutaj, tylko wcześniej, żeby zatrzymało się na rurze, a nie na tulei. Tak to zrobię. Także muszę sobie oznaczyć tutaj, gdzie mam wyciąć to wycięcie, tak żeby się to tu zmieściło. No i powinno działać.
I teraz tak, tutaj troszeczkę zeszlifowałem, żeby była płaska powierzchnia i tutaj też, żeby mi się to tutaj schowało. W tulejce jest zrobione wybranie i tam dochodzi do, do rury, tak żeby omijać tulejkę. Więc teraz powinno to działać dobrze. Czyli jak cięgno dojdzie za daleko, to uderza o rurę. Także chyba jest ok. Tu jest wybranie w tulei. No i dostosowałem ten wymiar tutaj, żeby się to schowało. Tu celowo trochę tej tulei zostawiłem, żeby mieszek nie został uszkodzony przez, przez ten metal tutaj. Także mieszek się tu będzie opierał. No i powinno być ok. Założyłem jeszcze zaczep, żeby sprawdzić, czy na pewno ten ogranicznik dobrze działa. No i co się okazało, że po dojściu tutaj do tego skrajnego położenia najpierw zaczep tutaj uderza o tuleję, a ten ogranicznik jeszcze nie doszedł. Chyba będę musiał go zrobić nowego, dłuższego, albo zeszlifować tutaj trochę ten zaczep, no bo tak to po prostu ten ogranicznik nie działa i może się zdarzyć tak, że zaczep będzie uderzał o tuleję, albo tuleja pęknie, albo się zdeformuje, albo coś. No a to będzie w ogóle nie, nie będzie brało udziału, więc coś muszę tu przerobić. Także tu jest jakaś lipa. Może dlatego, że ten zaczep nie był od tego od tego hamulca. Hmm. No nie wiem. Coś trzeba wymyślić. Nadspawałem tu co nieco materiału, żeby to przedłużyć. Teraz zeszlifuję wszystkie krawędzie i zobaczymy, czy to zadziała.
Mam tu już ten ogranicznik zamontowany i przykręcony. Tutaj zeszlifowałem wszystkie naddatki po spawaniu, aby uzyskać wymiary. Tutaj w efekcie odległość się zmieniła na plus około trzech milimetrów. W tym momencie jest dłuższe. No i zobaczymy, jak teraz to pracuje po zamontowaniu już zaczepu. Jeszcze tu brakuje mieszka, no ale najpierw próba, czy działa ok, i później dopiero mieszek. Dobra, jest zaczep, jest zakręcony ogranicznik i zobaczymy, czy działa to tak, jak powinno. Czyli widać, że ogranicznik uderza o rurę tam w środku, a tu jest jeszcze szczelinka jakieś dwa trzy milimetry, więc chyba teraz jest dobrze. Dobra, zobaczmy to jeszcze z góry. Tutaj na dole jest ten ogranicznik, jest przykręcony. U góry jest zaczep. Ja tego z tyłu jeszcze nie mam przykręconego, żeby się nie siłować z tym siłownikiem. Dlatego mogę sobie tym kręcić we wszystkie strony. No i teraz tu jak dochodzi do końca, słychać, bo stuka, no to tu jest szczelinka, u góry jest trochę mniejsza, jakiś milimetr. I tam z drugiej strony też jest ze dwa, no to chyba jest ok. Także teraz zostało założyć mieszek i poskręcać to wszystko i powinno być. Kalamitki są zakręcone, tu jeszcze powinny być kapturki. Zaczep będzie zakręcony, mieszek z tyłu, zakręcę śrubę i gotowe.
Cięgno chodzi bardzo lekko, jeżeli jest w środkowym tutaj położeniu, w tym skręceniu, ale jeżeli przechylę go tutaj na maksa, to się trochę zacina i tu w prawo. Tutaj jest jeszcze takie jedno miejsce, które trzeba posmarować. A tu jest tulejka do wybijania siłownika. Przesuwamy cięgno dalej i tu wewnątrz te widełki, one tutaj zakręcają i idą do tyłu. Trzeba tu od wewnątrz przez ten otwór posmarować tą powierzchnię z tej i z tej strony, ponieważ tutaj jest taka chyba tulejka. Ciężko tam do, dojrzeć, ale te widełki przy skrajnych położeniach tym i tym obcierają o nią i dają duży opór. To miejsce można odnaleźć, przesuwając do momentu, aż pojawi się tutaj przestrzeń i tutaj trzeba naładować smaru.